Zwyczaj chodzenia kolędników po domach przetrwał do dzisiaj w wielu regionach Polski. Od Wigilii, a czasem dopiero od Świętego Szczepana do Trzech Króli, a bywało, że również w zapusty i we wtorek ostatkowy, wędrowali po wsiach młodzi chłopcy poprzebierani za różne zwierzaki, stworki, duchy i odwiedzali gospodarzy po to, by rozweselić ludzi i składać życzenia. Kolędnicy śpiewali piosenki, przygrywali często na różnych, czasem przedziwnych instrumentach. Jeden z przebierańców nosił kosz na dary otrzymywane od gospodarzy. Gdy gospodarze okazywali się zbyt skąpi, kolędnicy wyprawiali różne psoty, by zmusić ich do większej zapłaty. Chcielibyśmy dzisiaj Was zaprosić na krótki występ kolędników z klas pierwszej C, pierwszej B, pierwszej X, drugiej A, drugiej B i trzeciej X.
Idą, idą przebierańce, będą śpiewki, będą tańce. Dziś tu do was przybywamy, pięknie z wami się witamy. O gościnność was prosimy, szczęście w darze przynosimy.
Król młody, król świata się narodził.
Kogóż twój krzyk obchodzi? Pokłoń się przede mną, nim każę cię skrócić o głowę.
Nie chcę i nie mogę, królem mym Jezus, dzieciątko ledwo narodzone.
A cóż to za bzdury zmyślone? Żydzie mędrze, o cóż chodzi?
Herodzie, toż Jezus się narodził.
Jaki Jezus, co ty pleciesz?
Syn Boży, największy król w świecie.
Zbawiciel.
Grzechów odkupiciel.
Boskie dziecko.
Serdecznie witamy.
Pozdrowienia przesyłamy.
A wy czego?
Przywitać króla nowego.
Z daleka przybywamy, dary dla dzieciątka mamy. Kacper z Afryki mirrę wiezie, Baltazar wprost z Azji kadzidła dla niesie. Ja zaś Melchior, król z Europy, podarunek niosę mu złoty. Za pośrednictwem gwiazdy zmierzamy do Betlejem dzień jasny i noc ciemną, lecz żeśmy się zgubili.
Tam jakaś gwiazda światłem się tli.
Nie, nie, my nie tutejsi, a gwiazda sztuczna.
Oj, Kacprze, to pijawa była huczna, ale już nie szara.
Betlejem? Co tam dalej? Poganinie! Poganinie! Zabij wszystkie betlejemskie noworodki, a nagroda cię nie minie.
Herodzie, odwołaj ten rozkaz.
W spokoju Betlejem pozostaw.
Głowy ucięte, oto jedna z nich.
Poradziłeś sobie w mig.
Pożałujesz.
Tak, tak, już.
Herodzie, poniesiesz karę.
A cóż my tu mamy za maszkarę?
Swą mi kostuchą, jestem twoją zgubą.
Ja zapłacę, mam złoto, diamenty.
Bądź przeklęty, tyle klonów dusz zebrałam już.
Skróż się przed śmiercią, skróż.
Jestem królem przecież.
I królów i chłopów w całym świecie, i generałów i cywilów zabieram ze sobą, lecz tyś najmarniejszą osobą.
Cóż to, kostucha Heroda dopadła? Kolejna dusza do piekła wpadła. Za niewinne duszyczki pomordowane, za krwawą sławę spłoniesz w piekielnym ogniu jeszcze w tym tygodniu.
Niech żyje Jezus w stajence zrodzony, dzisiejszej nocy z dziewicy narodzony.
Oczywiście można się dołączyć. Zachęcamy. To znaczy nie na scenę oczywiście.
Do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku, na wysokości chwała, na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko Żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Na życzenia nadszedł czas, więc życzymy każdemu z Was zdrowia, szczęścia, pomyślności, powodzenia i radości, mądrości, dobrobytu, niech Wam wszystko sprzyja w życiu. Za kolędę dziękujemy. Teraz już do domu idziemy. Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku! A teraz na sam koniec występ solowy naszej koleżanki Angeliki z drugiej B z piosenką Mizerna Cicha.